Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzieliście po tytule filmu, postanowiłem zrobić filmik o tym, jak sidescrapować i od razu mówię, że sidescrap jest to technika pewnie większości z was znana, albo prawie wszystkim z was znana. Natomiast proszę was, żeby ci też bardziej doświadczeni gracze zostali w tym filmie, ponieważ możecie się tutaj dowiedzieć kilka ciekawych rzeczy, y, których może nie wiedzieliście, bo sidescrap nie jest wbrew pozorom tak prosty, jak wam się wydaje. Generalnie, co to jest sidescrap dla tych bardziej początkujących, co nie wiedzą? Jest to kątowanie się pojazdem w ten sposób o budynek bądź o jakąś osłonę, żeby zasłonić przód czołgu i wystawić bardzo mocno skątowany bok, tak jak tutaj widzicie, żeby po prostu y, utrudnić przeciwnikowi przebijanie albo praktycznie uniemożliwić. I po co to robimy? Generalnie sidescrap jest robiony przeważnie po to, że jeżeli ktoś, jakiś śmieszek stoi w was celuje akurat i czeka, aż wyjedziecie, zmusić go do tego, żeby oddał strzał. Często jeżeli po prostu poprawnie robicie sidescrapa, przeciwnik odda ten strzał i się po prostu odbije. I na tym głównie to polega, żeby wybejtować strzał, a niektóre czołgi, takie jak na przykład I S cztery, który jest królem sidescrapa, o czym też będzie w tym filmie, jest w stanie sidescrapować w taki sposób, że potrafi oddawać strzały i nie być przebijanym zarazem na sidescrapie, co jest mega potężne. Jest kilka rzeczy, które musicie wiedzieć o robieniu sidescrapa, to są takie trzy podstawowe rzeczy, yy, które teraz Wam wymienię i musicie o nich zawsze pamiętać i zawsze jakby mieć to na uwadze, robiąc sidescrapa. Pierwszą rzeczą to jest znać swój profil pojazdu, chociaż przynajmniej mniej więcej. Jeżeli chodzi o to, gdzie możecie go sprawdzić, jest strona Blitz Hangar, tam wchodzicie sobie w dowolny czołg, zjeżdżacie na sam dół, klikacie View trzy D Model, tak jak to widzicie na ekranie, i dzięki temu możecie sobie sprawdzić, jak wygląda profil y, pancerza waszego czołgu, którym będziecie grali, i dzięki temu będziecie wiedzieli mniej więcej, jakie punkty, y, gdzie macie weak spoty i tak dalej. Właśnie, weak spoty. Podczas sidescrapa również widać często weak spoty. Y, najczęściej jest to pierścień obrotu wieży, policzki bądź garnek. Jak to chować? Otóż jest, jest, jest taka technika, w sumie kilka technik, dobra, dwie, y, mianowicie obracanie, kątowanie wieży oraz zasłanianie weak spotów działem. Działo jest bardzo magiczną rzeczą w World of Tanks Blitz, ponieważ pozwala wam ono na zasłanianie właśnie różnych weak spotów, a jeżeli ktoś strzeli wam w działo, to praktycznie nigdy go nie przebije. W przypadku czołgów ciężkich, którymi robicie side scrapa. Działo jest takim waszym nieprzebijalnym pancerzem. Jak to robić? Tak jak tutaj mniej więcej widzicie, garnek czy właśnie jakiś weak spot zasłaniany jest przez działo i on jest niewidoczny dla przeciwnika i dzięki temu czyni wasz czołg praktycznie nieprzebijalnym. Jeżeli chodzi o policzki, jak chować, wystarczy lekko obrócić wieżę w stronę przeciwnika, tak trochę za bardzo, żeby widać wam było jarzmo i ten policzek był schowany, ale uważajcie, żeby nie zrobić tego za bardzo, ponieważ wtedy przeciwnik będzie widział wasz bok wieży, no i wtedy będziecie bardzo łatwo przebici. Kolejną rzeczą, ostatnią, którą musicie wiedzieć, jest to, na jaki czołg sidescrapujecie. Jeżeli sidescrapujecie na przykład na, grając przykładowo Tygrysem jeden, i robicie sidescrape przeciwko Bulldogowi, to wiecie, że taki sidescrape ma spore szanse powodzenia i możecie go zrobić pod troszkę większym kątem, ponieważ Bulldog ma słabą penetrację. Co innego, jeżeli robicie Tygrysa, na przykład sidescrape na I S U sto pięćdziesiąt dwa z B L dziesięć. To jest duża różnica i wtedy te należy po prostu raczej uciec, wycofać się i nie wyjeżdżać pod taki czołg z takim działem, który jest wcelowany. Musicie mieć na uwadze wartość penetracji przeciwnika, znać jej mniej więcej, wiedzieć, który czołg ma dużo peny, który nie i wiedzieć, gdzie może, kiedy możecie się wychylić i jak możecie się wychylić pod taki czołg, jak mocno i czy on was wtedy przebije. To też jest ważne w takich czołgach jak na przykład I S siedem, który też tutaj będzie pokazany. Tak więc y, ja postanowiłem sobie omówić te czołgi, y, jak sidescrapować według nacji, ponieważ każda nacja, jakby te czołgi są mniej więcej podobne, one oczywiście nie są takie same i to jest to, co mówiłem o znaniu, o tym, żeby znać profil pancerza swojego czołgu, bo te czołgi oczywiście się różnią, natomiast jest to mniej więcej podobne i postaram się to pokazać po prostu przez właśnie y, omówienie czołgu po jednej nacji, jakie są w grze ciężkich. Pierwszym czołgiem, którym jest na naszym celowniku, jest, jest I S siedem. I S siedem, jakby się różnym osobom mogło wydawać, świetny czołg do sidescrapa, on ma bardzo twarde boczki, a no nie, w rzeczywistości jest to jeden z najgorszych czołgów do sidescrapa. Zobaczcie, co się dzieje, nawet jeżeli schowamy tą dolną płytę, to cały praktycznie ten policzek oraz policzki wieży są do przebicia i kadłub, który tak zwany nos szczupaka, jest wtedy odkątowany i jesteście w stanie go przebijać. Zobaczcie, można zasłonić ten policzek jarzem, tak jak powiedziałem wcześniej, garnków ten czołg praktycznie nie posiada, natomiast będziecie przebijani w całą tą tutaj płytę i tak jak jeszcze widzicie, widać lekko dolną płytę, ponieważ tutaj ten sidescrape jest robiony lekko niepoprawnie, musicie o tym zawsze pamiętać, żeby tej dolnej płyty wam nie było widać. Jak to sprawdzać? Ano, po prawej na dole macie, możecie sobie ustawić taki pasek swobodnego obrotu wieży i dzięki temu możecie obracać czołgiem bez obracania wieży, w sensie kamerą, przepraszam, i możecie sobie zobaczyć mm, właśnie, jak to wygląda. Pod takim kątem nadal tak naprawdę jestem w stanie takiego I S A siedem na goldzie przebijać, A P-kiem to nie wejdzie, ale goldami właśnie jesteście w stanie przebijać, także I S A siedem raczej sidescrapa nie robimy. Jeżeli chodzi o inne czołgi, ponieważ I S siedem to był bardziej trochę taki dodatek, żeby wam jakby przypomnieć tak naprawdę e, o co chodzi, <laughs> że I S siedem się nie sidescrapuje, to w przeciwieństwie jego I S cztery, który jest bogiem sidescrapa i zobaczcie, on tak naprawdę może do mnie strzelać, będąc e, no, na dobrą sprawę nieprzebijalnym. Gdzie go można przebić? A no właśnie, tak jak tutaj widzicie, celuję mu po garnuszku. Te garnuszki są bardzo małe i ciężko jest się w nie bardzo przebić, natomiast jest to możliwe. Ale zobaczcie, jak jest ten policzek tutaj przy wieży, próbowałem w niego strzelać i w niego tak naprawdę nie wchodzi. Tutaj macie tu zasłanianie właśnie działem garnka i nie jestem w stanie teraz praktycznie I S A cztery przebić nigdzie. W pierwsze kółko nie ma opcji, żeby weszło dolnej płyty, nie widzę i I S cztery jest tak naprawdę nieprzebijalny. Dla grilla, który może penetracji nie ma najwięcej, natomiast Nawet taki dwa sześć osiem myślę na Goldzie, czy Jagdpanzer miałby tutaj problemy. Być może byłby go w stanie przebijać tutaj pod wieżą, natomiast jest to mega ciężkie do zrobienia. Zobaczcie, jakiego potężnego sidescrapa I S siedem może robić. On jest nadal nieprzebijany nawet pod takim kątem. To jest mega mocny czołg do sidescrapa i nawet na Goldzie jest tylko jedno miejsce teraz, które powiedziałem, czyli pod wieżą jesteśmy go w stanie przebić, natomiast generalnie musicie uważać, jak właśnie gracie na grille czy czołgi z większą peną, żeby tutaj was nie przebijały, ale to są oczywiście warunki yy, nie takie polowe, tylko właśnie treningowe, więc w bitwie będzie to wyglądało dużo inaczej i często po prostu przeciwnicy mogą mieć ogromny problem, żeby was przebijać, ale w I S czwartym wbrew pozorom na ten garnek trzeba uważać. Także mniej więcej tak wygląda sidescrap ruskimi czołgami. Są to jedne z najlepszych czołgów do sidescrapa, jakieś tam na przykład K W cztery czy coś, ale musicie pamiętać, na co wyjeżdżacie, czy ma na tyle peny, żeby was po tych weak spotach przebić. No i musicie też o tym pamiętać, żeby właśnie sobie te weak spoty zasłaniać i żeby znać profil czołgu yy, swojego. Tutaj był bardzo dziwny strzał w gąskę, on nie mam pojęcia jak wszedł, był oddany apekiem yy, i to było dosyć dziwne, jakby normalnie tak nie strzelajcie w gąski, I S cztery praktycznie nigdy nie wchodzi. Kolejnym czołgiem będzie F V dwieście piętnaście B jako przykład czołgów brytyjskich i generalnie czołgami brytyjskimi sidescrapa nie robimy. Dlaczego? Ano właśnie dlatego. Jest na czerwono? No nieprawda. Ekrany i tutaj ten boczek zawsze będzie do przebicia dla praktycznie większości czołgów na sidescrapie i ten czołg, mimo że ma wieżę z tyłu, co mogłoby się wydawać, że do sidescrapa jest mega pomocne, to jest nieprawda. Jedyny sposób, w jaki możecie robić sidescrapa tym czołgiem, to jest wtedy, kiedy nie widać wam czołgu. Zobaczcie, w tym momencie ja tego F V nie mogę przebić, bo ja w tym momencie nie strzelam w czołg, ja strzelam w osłonę samą, w sam pancerz warstwowy i nie jestem go tak naprawdę w stanie przebijać. Jedyne miejsce właśnie, gdzie mogę go teraz przebić, to na goldzie, na spokojnie, ale brytyjskimi czołgami nie robicie sidescrapa nigdy, żadnym Chieftainem, żadnym Carnarvonem sidescrapa nie robicie, chyba że właśnie z-, y, zrobicie go tylko w ten sposób, że wystawicie osłony, same osłony czołgu, one wtedy nie będą przebite, no albo jak gracie na jakiś czołg, który ma naprawdę mało penetracji i po prostu na sidescrapie te, w te osłony was nie przebije, tak jak to robi na przykład Grill. Jako kolejny przykład wzięliśmy sobie esetkę, jako przykład właśnie niemieckich pojazdów. Esetka jest całkiem fajna do sidescrapa, natomiast tutaj musicie zawsze pamiętać o tym, że macie ten przód wieży, który trzeba go skontować, ponieważ inaczej skończy się to właśnie w, dokładnie w ten sposób. No i dla mm, właśnie graczy, którzy będą zbyt odważnie grać esetka, jest, można ją przebijać po prostu pod wieżę, yy, co jest ten bardzo fajne, natomiast tak jak widzicie, pod takim kątem esetka jest praktycznie nieprzebijalna. I także nią się całkiem ciekawie robi sidescrapa. Kolejną alternatywą jest wystawienie wieży w ten sposób, natomiast właśnie to, co mówię, czasami y, taki jakby za, za, możecie się za bardzo poczuć i czołg was może przebić pod wieżę, ale tak jak mówię, to są warunki treningowe, w warunkach takich polowych w bitwie będzie dużo ciężej to zrobić. Te boczki w esetce są bardzo twarde, tak jak, że, tak jak widzicie, ta osłona sobie, sobie bardzo dobrze radzi i odbija pociski. Tutaj praktycznie nie jesteśmy w stanie takiej esetki przebijać. No jedyne, o czym musicie pamiętać, to kątowanie tej wieży i właśnie po prostu chowanie waszych weak spotów. Generalnie niemieckie czołgi ciężkie całkiem dobrze sprawdzają się do sidescrapa, poza V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K, która jest przebijana w takie cycki jakby Pod, ja pod tym, pod obrotem wieży, nie wiem jak to za bardzo nazwać, na boku takie wypustki, tam niestety jesteście bardzo łatwo przebijani. Tutaj właśnie jak przykład jak można y, przebić tą esetkę, natomiast teraz nie weszło, y, ale generalnie musicie tylko uważać na ten pierścień obrotu. Kolejnym przykładem będzie lew i lew jest tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś mówi, że lew, hej, lwem się nie da robić sidescrapa. No właśnie da się i to dużo lepiej niż tobie się może wydawać. Zobacz, w tym momencie ja takiego lwa nie jestem praktycznie w, w ogóle przebijać na sidescrapie. Lew ma potężnie szerokie gąski. Co prawda jego boczek jest dosyć słaby, natomiast zobaczcie, w tym momencie, gdy on schowa policzek, schowa tak naprawdę te miejsca jak Tiger osiem osiem, który jest naprawdę bardzo twardy, będzie miał mega problem, żeby go przebijać. Oczywiście musicie wiedzieć, pod jakim kątem to robić, ponieważ widzicie, lekko kąt zwiększymy, yy, zmniejszymy, przepraszam, i tak naprawdę ten czołg będzie bardzo łatwy do przebicia. No i musicie pamiętać o tych waszych policzkach wieży i oraz o garnku, natomiast zobaczcie, obracając wieżę w ten sposób jesteście w stanie te policzki schować, to jest mega fajna opcja. I też y, musicie pamiętać, żeby działem właśnie zasłaniać garnek. Kolejną rzeczą przy y, robieniu sidescrapa w lwie, jeżeli ktoś naprawdę nie chce w was strzelać, możecie, lew ma bardzo dobry obrót, możecie się obrócić, tak żeby mu na sekundę ten bok pokazać i zaraz potem się schować. I dzięki temu, tak jak to widzieliście tutaj, on się może odbić, ktoś ze słabszym refleksem, słabszym internetem po prostu się dingnie, ponieważ ten bok zaraz znowu będzie czerwony. Także to, jeżeli chodzi o robienie sidescrapa lwem, jak najbardziej się da. I jak najbardziej jest to dobry pomysł, tylko po prostu trzeba to robić bardzo uważnie i mieć też na uwadze, na jaki czołg wyjeżdżacie, czy on ma aż tak dużo peny, żeby właśnie was na spokojnie przebijać. Kolejnym czołgiem jest T pięćdziesiąt cztery E dwa Shark, którym też ludzie mówili, że sidescrapa nie można robić. Otóż można robić i to bardzo, bardzo skutecznie takiego sidescrapa. Tak jak widzicie, Sharka jest mega ciężko na sidescrapie przebijać. Oczywiście można go przebić w dolną płytę, jeżeli za bardzo ją odsłoni, natomiast zobaczcie, w tym momencie Shark jest tak na dobrą sprawę nieprzebijalny. Gdzie go można przebijać? Ano w pierścień obrotu, ale nie każdy tam będzie mógł się w stanie wcelować i zawsze możecie go zasłonić działem. Jeżeli sidescrapujecie na odpowiednią stronę, tak jak tutaj, wasz garnek jest niewidoczny i tak naprawdę taki Shark jest nieprzebijalny, ale na tą dolną płytę musicie uważać, no i na pierwsze kółko, żeby za bardzo go nie pokazać. Jeżeli chodzi ogólnie o amerykańskie pojazdy, one nie są aż tak złe do sidescrapa, ponieważ amerykańskie pojazdy mają bardzo duże gąski oraz taką miskowaty pancerz, miskowaty kształt pancerza kadłuba. Oznacza to, że pancerz jest dodatkowo skontowany i ciężko go na sidescrapie przebijać, aczkolwiek boczki to nie jest najlepsza strona Amerykańców i tego sidescrapa należy robić dosyć ostrożnie, natomiast taką E pięć, takim Sharkiem jak najbardziej można, tylko trzeba wiedzieć na co i wiedzieć jak. Generalnie też dosyć ostrożnie, to nie jest tak jak przy ruskich czy niemieckich czołgach, że ten boczek może być naprawdę mocno widoczny pod dużo mniejszym kątem, tutaj ten kąt musi być po prostu bardzo duży. To jeżeli chodzi o amerykańskie pojazdy.
A co z naszą chińską W Z-ką? W Z nie jest najlepszym czołgiem do sidescrapa. Generalnie głównie chodzi o to, że jeżeli wyjeżdżacie na czołg z dobrą peną, będziecie penowani z golda w górną płytę, tak jak to widać na klipie, albo również w policzek. Garnki macie i ten boczek też nie jest aż tak twardy jak w przypadku I S A siedem. Także sidescrap W Z sto trzynaście na randomach, głównie na niższe po prostu tiery, ale ja bym nie wychylał na przykład na takie czołgi jak I S cztery bądź jakieś E pięć, ponieważ będziecie po prostu penowani. Te czołgi są wyższe, mają dużo fajniejszy kąt, żeby was po prostu przebijać. No jakby to nie jest za dobry pomysł. W ten sposób ta sto trzynaście jest nieprzebijalna, natomiast sidescrapowanie jest mega trudne i ustawienie się w ten sposób, żeby rzeczywiście nie dało się was przebić, nie jest aż takie, e, proste. Także sto trzynaście na sidescrap jest ok, ale musicie po prostu uważać. Nie jest to zawsze najlepszy pomysł, trzeba wiedzieć, gdzie, y, właśnie na jaki czołg sidescrapować i musicie o tym pamiętać, że wasze pierwsze kółko jest przebijalne. Także ta W Z te gąski ma słabe, to nie jest tak jak u I S A czwartego, że te gąski są rzeczywiście nie do przebicia. No i macie też garnki, tak jak tutaj widać. Także W Z sto trzynaście, dosyć średni pomysł, trzeba umieć. Jako ostatnie poruszymy sobie nie jeden, a trzy czołgi. Pierwszym jest widoczny na ekranie Kranvagn, o którym zaraz powiem. A, y, jeżeli chodzi o pozostałe czołgi, możecie zapytać, gdzie jest A M X pięćdziesiąt B. Generalnie A M X pięćdziesiąt B się tutaj nie znalazł, ponieważ ten czołg się do sidescrapa kompletnie nie nadaje, ponieważ macie trzydzieści milimetrów z boku. Y, I w tym przypadku będzie was przebijać każdy czołg z kalibrem sto dwadzieścia milimetrów lub wyżej, ponieważ w Blitzie mamy coś takiego jak zasada trzech kalibrów. Brzmi ona tak, że jeżeli kaliber waszego pocisku jest trzy razy wyższy niż, yy, nominalna wartość pancerza czołgu przeciwnika, to w to miejsce niemożliwy jest rykoszet i zawsze otrzymacie penę. Także A M X-em, broń Boże, sidescrapami nie robić. Jeżeli chodzi o sidescrapowanie medami, y, to jest to możliwe, natomiast tylko i wyłącznie na inne medy, na pewno na ciężkie, na te deki bym sidescrapa nie próbował i ten sidescrap również bardzo ostrożnie i nie w każdym czołgu. Takie czołgi jak sto czterdzieści, T sześćdziesiąt dwa, mega ostrożnie, żeby przedniej płyty nie pokazać i żeby właśnie za bardzo też tego boku nie odsłonić. Także da się, ale też musicie to dosyć dobrze sobie opanować, najlepiej potrenować na treningówkach. Jeżeli chodzi o Kranvagna, którego widzicie na ekranie, byłem zaskoczony, że ten kran sobie tak dobrze radzi y, na sidescrapie, ponieważ cały, zobaczcie, kadłub jest do przebicia, ale tak naprawdę wieża, y, nie wchodzi i te boczki są zadziwiająco twarde. Ja myślałem, że one są dużo większe. Tak widzicie, wchodzi z golda nad gąski przy robieniu sidescrapa, ale myślę, że nie każdy czołg będzie się w stanie przebijać. I nie zawsze, tak jak widzieliście, celowałem po gąskach niżej i tam po prostu nie weszło. Jeżeli chodzi o garnki, wystarczy podnieść wieżę do góry, wasza wieża jest totalnie wtedy nieprzebijalna, jak to u Kranvagna. Natomiast jeżeli zrobicie coś takiego, to się właśnie to skończy łatwą przebitką. E, No i musicie pamiętać, żeby tego sidescrapa robić też bardzo ostrożnie, troszkę jak w amerykańskich czołgach to tutaj wygląda. No i nie pokazywać kadłuba, bo wasz kadłub będzie bity jak u I S A siedem, a nawet gorzej, bo on jest dużo większy niż u I S A siedem. Także to jeżeli chodzi o Kranvagna.
Jeżeli coś pominąłem z moich jakby tych porad, to bardzo przepraszam, możecie napisać w komentarzu, jeżeli coś pominąłem, albo macie jeszcze jakieś własne sugestie, doświadczenia, porady, śmiało zapraszam do sekcji komentarzy i napiszcie tam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Przypominam o zostawieniu łapki oraz suba, ponieważ tylko dziesięć procent z was zostawiło łapkę pod ostatnim filmem, także zostaw łapkę, nie bądź wiśnia, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.